Doceniajmy ludzi z wadą wzroku.
Oni dosłownie płacą, żeby nas widzieć.
I całkiem często muszą sobie te oczy badać.
Ja was
Zabieram do salonu optycznego Aurum Optics właśnie na takie badanko.
Moja wada wzroku od
pięciu lat stoi w miejscu. Całe szczęście.
A później ten
fajniejszy element, czyli wybieranie nowych oprawek.
Wybór tutaj jest tak duży, że po prostu brak mi słów.
Ja to ogólnie mam problem z podejmowaniem decyzji, no więc łatwo nie było. Ale na szczęście miłe panie na miejscu służą pomocą i doradzają. Pooglądałam sobie, poprzymierzałam. Oprócz takich korekcyjnych chciałam też jakieś przeciwsłoneczne.
No i w końcu po przymierzeniu nie wiem ilu par
udało się. Podjęłam decyzję.
I jestem
bardzo zadowolona. Już wam oczywiście pokazuję, ja nie mogę tak długo tego ukrywać.
Tam, ta, ta, tam,
oto moje nowe okulary korekcyjne.
Dobra,
w nich akurat przepadłam od pierwszego przymierzenia, więc musiały być, musiałam je wybrać.
One jeszcze sobie tutaj zostaną na dorobienie szkieł.
No to my przechodzimy sobie do okularów przeciwsłonecznych.
Na pierwszy ogień Nieskromnie
taki model z Michaela Korsa. przyznam, uważam, że mi pasują i że są przepiękne.
Miu Miu zauroczyło mnie już swoim pudełkiem.
Wybrałam, o właśnie takie. Uważam, że są przepiękne.
To jest chyba mój osobisty faworyt ale
Prada, ten model jest niesamowicie piękny.
Mierzyłam
kilka modeli Prady, ale ten przemówił do mnie najbardziej.
Mam jeszcze takie Dolce Gabbana,
takie klasyczne, ale też piękne. A wam który się najbardziej spodobał?